Cześć! Podstawka pod pisankę, bombkę, wzór trzeci. Wzór wygląda na skomplikowany? Zapraszam na poradnik, a przekonasz się, że tak nie jest. Do wykonania tego projektu potrzebujemy kordonek maxi lub maksimum, pięćset sześćdziesiąt pięć metrów na sto gram, szydełko półtora milimetra, nożyczki, szpilki lub igiełki, co tam masz, czego używasz. Forma styropianowa, kształt jajka, wielkość czternaście centymetrów. Jeśli nie masz formy, możesz użyć czegoś o podobnym kształcie. Do formy styropianowej potrzebujemy folię lub po prostu woreczek. Nakładamy woreczek na formę. Chodzi o to, aby robótka po wykrochmaleniu i wyschnięciu nie przykleiła się do styropianu. Krochmal. Można użyć różnego krochmalu. W tym projekcie jest niezbędny. Jak wiecie, ja używam i polecam gotowy krochmal i jest to Ługa. Jest to krochmal, jak to się potocznie mówi, ten w niebieskiej butelce. A jest to krochmal z firmy Gold Drop. Na moim kanale jest poradnik usztywnianie, krochmalenie. Może go widziałeś, widziałaś. Tak na szybko powiem, lubię ten krochmal, bo mogę po niego sięgnąć w każdej chwili. Dzięki niemu oszczędzam czas i pieniądze. Sięgam po niego, kiedy chcę. Nie muszę niczego przygotowywać wcześniej. Jest wydajny i co za tym idzie, tani. A co jest najważniejsze, krochmal ten nie zostawia nalotu na robótce. Trzeba po prostu dobrze odcisnąć po krochmaleniu. Tylko tyle. Ługa nie daje nam efektu kamienia, że tak to nazwę. Robótka jest, jak widać, sprężysta, ale doskonale trzyma formę. Nawet przy tak delikatnym wzorze jak ten. Tak jak przypięłam szpileczkami do formy, tak zostało. Zaczynamy. Pętelka, cztery oczka łańcuszka, narzut, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka i wykonujemy słupek. Wykonamy takie motywy, znacie je z moich wcześniejszych poradników. Trzy oczka łańcuszka, narzut. Przeciągniemy nitkę tutaj przez te dwie pętelki. Słupek. Trzy oczka łańcuszka, Narzut. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Słupek. Mamy trzy motywy, a wykonamy dwadzieścia dwa. Gotowe? Połączymy robótkę w okrążenie. Musimy to zrobić tak, aby nie przekręcić motywów. Wkłuwamy szydełko tutaj w to pierwsze oczko, przeciągamy oczko ścisłe, okrążenie zamknięte. Chwytamy za te trzy oczka łańcuszka i wykonujemy oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Chwytamy za te same trzy oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia, słupek. To jest motyw główny podstawowy. Przechodzimy na kolejny motyw z poprzedniego okrążenia. Chwytamy za te trzy oczka łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, jeszcze jeden słupek tutaj w tym samym miejscu. Przechodzimy na następny motyw z poprzedniego okrążenia. Chwytamy za te trzy oczka łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Tak to wygląda. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwadzieścia dwa motywy główne podstawowe. Uwaga! Wkłuwamy szydełko tutaj w tym miejscu. Przeciągamy, mamy dwie pętelki. Wykonujemy trzy oczka łańcuszka. To jest pierwsze, drugie, trzecie. Mamy słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę.
Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Motyw główny podstawowy. Jedno oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Dwa oczka łańcuszka poprzeczki omijamy. Przechodzimy tutaj pomiędzy motywy z poprzedniego okrążenia. Słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Jedno oczko łańcuszka pomiędzy motywami w tym okrążeniu. Dwa oczka łańcuszka poprzeczki omijamy. Przechodzimy pomiędzy kolejne motywy z poprzedniego okrążenia. Słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Pracujemy tak całe okrążenie. Oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Tak byśmy zamknęli okrążenie normalnie, ale w tej robótce będziemy zamykać inaczej. Narzut. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, przeciągamy przez wszystkie trzy nitki. I teraz trzy oczka łańcuszka na słupek, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Jeszcze jeden słupek tutaj w tym samym miejscu. Motyw główny podstawowy. A pomiędzy motywami jedno oczko łańcuszka. Omijamy poprzeczkę. Przechodzimy tutaj pomiędzy motywy. Chwytamy za to jedno oczko łańcuszka, wykonujemy słupek, dwa oczka łańcuszka. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Dwa oczka łańcuszka poprzeczki omijamy, chwytamy za to jedno oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Słupek, dwa oczka łańcuszka. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu.
To okrążenie jest takie same jak poprzednie. I to okrążenie do końca. Okrążenie zamykamy. Narzut. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy nitkę przez te trzy pętelki. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Motyw główny podstawowy. Jedno oczko łańcuszka pomiędzy motywami. Omijamy dwa oczka łańcuszka poprzeczki, przechodzimy pomiędzy motywy, chwytamy za to jedno oczko łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Oczko łańcuszka. Poprzeczkę omijamy, przechodzimy pomiędzy motywy, chwytamy za to jedno oczko łańcuszka, słupek, dwa oczka łańcuszka, jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. To okrążenie jest takie samo jak poprzednie dwa. I to okrążenie do końca. Oprócz tego okrążenia możesz wykonać jeszcze jedno czy dwa takie same okrążenia. Okrążenie zamykamy. Jest to ostatnie okrążenie w tej robótce, a więc możemy tutaj wykonać jedno oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Oczko łańcuszka. Odcinamy, nitkę chowamy. Wykonałam cztery okrążenia ozdobne. Możesz wykonać jedno czy dwa więcej. Podstawka będzie wyższa. Oczywiście podstawkę trzeba wykrochmalić, nie ma innej rady. Jeśli używasz ługi, pamiętaj, że trzeba ją dobrze wymieszać. Nalewam troszeczkę i gotowe. Jak widzicie, to jest taki biały, gęsty płyn.
Równo dokładnie namaczam. Po chwili wyciągam robótkę z krochmalu, odciskam nadmiar. Teraz ważna sprawa. Równo dokładnie trzeba robótkę naciągnąć. I nakładamy na formę. Przypinam igiełkami. Sprawdzam, czy jest równo. Tutaj muszę poprawić. Naciągam i przypinam. Zobaczcie, to nie jest nic trudnego. Potrzebujemy tylko chwilę czasu, żeby to zrobić jak najdokładniej. I sprawdzamy, czy jest dobrze. Jeśli gdzieś jest krzywo, nic się nie dzieje, wystarczy poprawić. Teraz przypinam u góry i sprawdzam. Jeśli wszystko jest tak, jak być powinno, zostawiam do wyschnięcia. Po wyschnięciu usuwam igiełki. Ściągam robótkę z formy. Gotowe. Zobaczcie, nie ma śladu krochmalu. Podstawka trzyma formę i na takiej podstawce możesz postawić pisankę, bombkę i to nie tylko taką wykrochmaloną, pustą, a nawet taką na wypełnieniu plastikowym, akrylowym. Pasuje idealnie i wygląda pięknie. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!